Kreatywność, no to wiadomo, sztuka, kreatywność bardzo się ze sobą łączą, natomiast nie trzeba być tutaj utalentowanym artystycznie, żeby być kreatywnym. Natomiast sztuka może w rozwoju tej kreatywności pomóc. Tutaj też stworzyłam taki kreatywnik, planer kreatywności, który gdzieś tam z tyłu możecie zaobserwować, jest za mną. I jest to mój taki 12-tygodniowy program rozwijania kreatywności, nie zawsze związanego ze sztuką, bo nie każdy sztuką się zajmuje, ale pomagam też artystom rozwijać swoje umiejętności, swój talent, doskonalić się w każdej z dziedzin życia i dziedzin sztuki i poszerzać swoją artystyczną strefę komfortu. Także dużo rzeczy wkoło sztuki, dookoła sztuki robię i łączę rozwój osobisty właśnie ze sztuką.
Piękna rzecz. Wiesz co, opowiadasz tutaj o sztuce i o kreatywności.
Wszystko to, czym się zajmujesz w sposób świadomy i kreujesz w sposób świadomy, a życie, przecież my jesteśmy kreatorami naszego życia, my je kreujemy, więc jest także formą sztuki, jest to termin dla każdego.
Tak.
Natomiast nie każdy sobie zdaje z tego sprawę i jest masa ludzi, którzy żyją nieświadomie, nie kreują w sposób świadomy swojego życia, więc trudno powiedzieć, żeby te osoby akurat arcydzieło ze swojego życia zrobili, dlatego tutaj jest dobrze uświadamiać, mówić, że my mamy wpływ na nasze życie, sztuka jest dla każdego, bo wyobraź sobie, że idziemy teraz do przedszkola i mamy taką grupę przed nami dzieci trzyletnich. Zapytaj się w tej grupie, kto potrafi rysować. Tam 99% dzieci podniesie rękę, każdy potrafi rysować, każdy potrafi śpiewać, każde dziecko potrafi tańczyć, tylko później my dorośli uświadamiamy w cudzysłowie dzieciom, no to ci nie wyszło, tu jesteś, to nie jest chyba twoja droga, na tym nie, to jest to rysowanie to nie jest coś, czym ty się możesz w życiu zajmować, pomyśl o czymś poważnym i to później budują się wszelkiego rodzaju przekonania, które i wtedy to się nazywa wielką sztuką, a my możemy uprawiać sztukę przez małe s, bo to też czemu nie, nie musi to być od razu wielkie arcydzieło, ale pozwólmy sobie, bo ta sztuka jest po to, żeby odkrywać siebie. Jak pozwolimy sobie, to nie ma piękniejszej drogi na poznanie siebie, dotarcie do swojej własnej duszy, jak poprzez właśnie sztukę.
No to powiem Ci, pięknie to powiedziałaś, dziękuję Ci bardzo za to. Ja myślę, że to otworzy tak naprawdę możliwości w tych osobach, które nas będą oglądały, do innego spojrzenia, do innej perspektywy na to, co mają tak naprawdę w zasięgu swojego życia, tak?
Dokładnie.
Teraz taką bardzo ważną rzecz chciałem powiedzieć. Aga poświęciła ileś lat na zdobycie tej ekspertyzy, więc nie czekaj tych lat, żeby po prostu doświadczać tego, co ona doświadczyła, bo to jest niepotrzebne. Liczy się efekt, efekt. I ona uczy efektów. Ta kobieta uczy efektów, jest ekspertką w tym. Mało tego, jest zakochana w tym, co robi. Więc nie można tej okazji po prostu ominąć. Więc zapraszam do kontaktu z Agnieszką, zapraszam do inspirowania się, zapraszam do czytania, do zanurzenia się w te rzeczy, które Aga przygotowała. No i zapraszam Państwa do spotkania następnego i gdzieś tam oczywiście w realu. Dziękuję bardzo, Agnieszko, za poświęcony czas.
Dziękuję Ci za zaproszenie.
Cudowności.
Dziękuję Ci za zaproszenie i za piękną rozmowę. Także z całego serca, z miłością, wdzięcznością naprawdę cieszę się bardzo, że mogłam tu być.
Dziękuję bardzo.